Witam wszystkich, mówi Kernel. Tak, jestem z powrotem. Niestety ta długa przerwa nie była spowodowana tym, co moją decyzją, tylko warunkami zewnętrznymi. Ale już niedługo będą kolejne rzeczy i będą, będzie sporo rzeczy nagranych. Ja już mam troszeczkę materiałów z WoWa, jednakże teraz też będę miał takie prawdopodobnie przerwy przez to, że nie mam aż tyle materiałów, żeby na pewno zapewnić ciągłość.
Copy that.
Ale już będzie o wiele lepiej.
I hear you.
Już <laughs> nawet mam jeden odcinek z WoWa, który zaległy jest z rocznej przygody.
Understood.
I drugi jeszcze odcinek z rocznej przygody mam. I dwie instancje plus addona jednego opisanego.
I'm on it. I'm on it. Roger that.
Awaiting order.
Także zajmę się samurajstwem i tak podwyższę podatki. <laughs> Już niedługo. Jak tylko znajdę czas. I ta przerwa mi też zrobiła dobrze, ponieważ zrobiłem pewne upgrade'y w mojej metodyce nagrywania i teraz dzięki temu będę mógł każdą taką no, okazję, gdzie jestem sam w pokoju i jestem w ogóle u siebie, wypełnić właśnie nagrywaniem,
Right. Moving. Understood.
Can't make the shot.
a nie jakimiś przygotowaniami czy czymś.
I'm in a bad position for that shot.
It'd be cool if there
Dzięki
Can't make the shot.
was a replay.
temu wzrośnie też efektywność mojej pracy, więc już niedługo można oczekiwać, że w miarę płynnie będzie z nowymi filmami.
Kinda like to see it again in slow mo. You know what I mean, man? Let's work some magic, man.
A poza tym jeszcze do kanału dodam coś takiego jak odrzucone propozycje, czyli lista gier, które nawet nie ma sensu w ogóle wspominać, żebym nagrał,
I'm on it. Moving. Got it.
Roger that.
ponieważ no, odrzucone propozycje po prostu.
Understood.
Awaiting order.
To nie jest tak, że na zupełne sto procent ich nie będzie nigdy, ale na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, więc nie ma co liczyć.
Even for me, that's a challenge. Right. Roger that.
W-, zupełnie. Ale to nie, nie jest też tak, że ja sobie zamykam drogę, ponieważ powiem, że o, tego nie nagram nigdy i potem mi się zachce z jakiegoś powodu, to nie mogę nagrać. Nie. Tak więc, już niedługo będą kolejne rzeczy.
Understood.
Już przygotowuję pierwszy odcinek Rocznej Przygody i addon, i instancję też,
Can't make the shot.
There was a replay.
Can't make the shot.
więc można się spodziewać trochę dobroci niedługo.
You know what I mean?
Więc do zobaczenia!
What next? I hear you. I'm on it. Copy that.
What next? Got it. Got it. Moving. Roger that.
Yeah.
Understood. Copy that.
I'm in a bad position for that shot.
End of the road, Roach. Taking fire.
What next?
Hmm?
Waiting orders. Moving. Copy that. Target down.